Cała Polska krzyczy dziś: jebać PiS, jebać PiS! W nas jest siła, w nas jest wiara, a pisowcy wypierdalać!
Tak, prowokacja z PiSu.
Cała Polska krzyczy dziś: jebać PiS, jebać PiS! Nigdy ust nam nie zamkniecie! Jebać was, pisowskie śmiecie! Jebać PiS! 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 Miło to już było, ale teraz to jest wojna. Łapy precz od naszych kobiet! Bando Bogo wojna! Wyjdźmy wszyscy na ulicę, krzycząc bardzo głośno dziś: wypierdala!
Facet, kto ci zezwolił nagrywać? Jest tak zwane RODO. Wypierdalaj mi, bo zaraz ci przypierdolę zaraz.
Dalej.
No, no. No co chodzi za mną? Ja nie jestem osobą publiczną, żebyś nie mógł nagrywać. I ci zezwolenie na...
Pokazuję, jaka prowokacja jest PiSu, jaka jest nienawiść.
A kto z was prowokuje?
Kto kłamie?
Kto przychodzi tutaj ten... Jajca,
Kto kłamie? Kto jest za Kaczyńskim? Kto jest za Morawieckim?
A ten Putin, kurwa, chuju putinowski. Zaraz zadzwonię na policję, że mi tutaj filmuje. Będziesz mi tu, kurwa, filmował. Zaraz cię zgarnę, gnoju.
To jest nękanie, proszę odejść, bo dzwonię na policję.
Zaraz zadzwonię.
Co się stanęło? Tutaj wali się.
Na policję dzwoni.